Stronghold Journey. Musi być przekonwertowany. Dobra, weźmy to. Gdzie jestem? Co my tu mamy? E, zasady i info, tak. E, to jest e, mapa Adventure na B T A, nie cheatuj. E, zawsze klikaj na łóżko, ok. Nie niż żadnych bloków oprócz wełny. Graj na easy, medium, hard, a ja gram na... Na czym? Normalny, niech będzie, ok. Spróbuj zignorować dźwięki slime'ów, ok. Ok, zbierać wszystkie luty, i tam inne rzeczy. No i też <clears throat> baw się dobrze, no. Okej, dobra, idziemy. Wow. Supply room. Hmm. Co my tu mamy? Mogę tu iść? Technicznie mogę. Ale zobaczę sobie, co tu jest. Uhu, drewniany miecz, okej. Też wezmę tutaj. Co to jest? To jest płytka? A, płytka, okej. Chyba węgiel. Tu inne jakieś rzeczy. Założę się, że jest coś za tym obrazem. A, wiedziałem. Ciasteczko, okej. Dobra. Chodźmy dalej. O co tu chodzi? Okej, chyba muszę wpisać jakiś kod. No, to było proste. Okej, tu mamy łóżko. Są jakieś potwory. Niedobrze. Jak to tworzyć? O! Guzik jest. Dobra. Chodzimy. No, trochę tych gości jest, trzeba ich załatwiać. No nie. Dobra, wbijam. Nie, nie wbijam. Tego załatwiłem. To teraz schodzimy. Masz. Okej. Ale tu syf. Wszystko w pajęczynach, totalnie. Jeny. Jest tam coś? Jakaś skrzynia. O. Ja to wezmę se. Okej, ciasteczko kolejne. Hmm. Fajna ta mapa. O, kamienny miecz. Super. I budki. Dobra. Wygląda na to, że trzeba znaleźć kolejny przycisk. O, jest. Nie, co? Nie, tylko jakaś dziura. Gdzie jest ten przycisk? Może tu?
O, tu jest dźwignia. Jest. No. Idziemy. O, ty... O. Ja myślałem, że creeper obok mnie stoi. To tylko slime. Uff. Craft to get through, okej. Nie mogę tego rozwalić? Po prostu? Mam coś skraftować, żeby przez to przejść, ale co mogę skraftować? A może... Czekaj. Weźmy węgiel. Przetopmy te żelazo. Dobra, mam żelazo. Teraz wystarczy tylko zrobić krzesiwo i po prostu spalić tę całą blokadę. Miejmy nadzieję, że właśnie o to chodziło. No, fajnie się pali. Można przejść. O, o, kurde. Czekaj, jeszcze to spalę. Dobra. Okej. Eee, kurde. Znowu jakaś blokada. Ale tutaj jest przycisk. Okej. No nie. Co te tu slimy robią? O, ups. Zepsułem mapę. Dobra. Idziemy. Co tu pisze? Jedna to śmierć, drugie to życie. Hmm, ciekawe. To pewnie będzie jakaś zagadka. Dobra, wchodzę. Yy, pyk. Jeny. Muszę uważać, żeby nie umrzeć. Wchodzimy. Kurde. No i co ja? Którą mam teraz wybrać? Albo wybiorę tą dobrą i drzwi się otworzą, albo wybiorę tą złą i prawdopodobnie wybuchnę. Hmm. Kurczę, i co mam wybrać? Kurde, i nie, nie skorzystałem z łóżka. A miałem przecież to robić. Dobra, trudno. Ene, due, like, fake, pyk. Jest! Uff. Udało się. O nie, parkour. Najgorsze jest to, że bez biegania, więc trzeba będzie uważać. Dobra. Dam sobie radę.
Aż mi się przypominają czasy, jak dużo oglądałem Brema. Jak to sobie skakał z kolegami na różnych parkurach. Kurna, o Jezu. To były śmieszne filmiki. Najlepsze to był ten moment, kiedy drukarka mu się popsuła. A przynajmniej udawał, że coś mu się popsuło i... Drukarka! Drukarka się psuje! Słuchajcie! Trzeba naprawić! <laughs> Znowu te snajmy. Moment. Ale tu się ich zebrało. O. Nie. Hmm? Są trzy kratki, niedobrze. No dobra. I jest! No. O. Uuu, skarby, patrzcie. Złote bloki. Ojej, ale jak to... Jak to minąć? Hmm. Aha, okej. A czy mi starczy czasu? Może starczy? Dobra. Ajeju. Źle zrobiłem. Po prostu muszę to szybko. O, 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 o. Nie, kurde. O. No. No, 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 no. Kurde. Jeszcze raz. Kiedyś się uda. I jest! No. Co my tu mamy? Ciasteczko i złoto. Yeah. Jestem bogaty. Idziemy dalej do góry. O nie. Dobra, to też trzeba będzie szybko zrobić. Nie. O. Okej. Checkpoint. Jedziemy dalej. O, jest. Tu na drabinkę. O, łóżeczka, super. Coś tu jest? Nie. Pajączek. I tam drugi jeszcze na górze. Dobra. A to już jest koniec parkura? Nic nie ma tam jeszcze dalej? Czy naprawdę mi zależy na tym, żeby zdobyć cokolwiek jest w tej skrzynce? Chyba nie. Ja ją sobie oleję. Labirynt, uwaga, pułapki. To dobrze wiedzieć. Są jakieś pułapki.
O nie! A! Uciekamy! To wybuchło właściwie. To chyba nie ja odpaliłem. Trzeba będzie przeskoczyć. Dobra, idę. O! Może tędy? To mogę rozwalić? Coś tam jest? Chyba nie. O, skrzynka. I ciasteczko, fajnie. Chyba jestem blisko. O! Dobra. Coś tu jest? Tak. Zrobię sobie chlebek. A nie, nie mogę sobie zrobić chlebka. Dobra, trudno. To mamy towarzystwo. Załatwieni. O co my tu mamy? Szukasz ciasteczek? No to powodzenia z poszukiwaniami. Aha. Co my tu mamy? Lever here. Muszę zrobić dźwignię. Ale skąd mam wziąć kobel? O, tu pewnie będzie. Okej, kamyk. Kamyki. Jak się połączy tak, to się wtedy, o, cobblestone znajdzie. I teraz wystarczy tylko zrobić dźwignię. I proszę bardzo. Yeah. Okej, parkour. O nie. Ale tu towarzystwo. Duże. Nie mogę ich dosięgnąć. Dobra. Po prostu to przejdę. Kurde, nie. Nie, nie. Okej. Okej. Idziemy dalej. O, czyżby to był koniec? Wolność. Jestem blisko. Tak. Kurde, kolejne hasło. Yy. <coughs> Okej, to było proste. Ojej.
Koniec jest bliski. To dobrze. Zrobię sobie kilka chlebków. Dobra. Jestem gotowy. Idziemy. Ło, ile tu jest. Aha. O nie. No, od razu ciszej się zrobiło. Wow. Nie. Steel Workshop, okej. O, stal mamy tutaj. Fajnie. I ciasteczko kolejne. Hmm? Stal można taką niedojrzałą przerobić na zwykłą. Wystarczy tylko tak zrobić. O. Można tak od razu zrobić fajny miecz. O. Dobra. <laughs> To co zamienię? Może łuk sobie wykorzystam też, bo czemu nie? Mam dużo strzał. Idziemy. Złota ściana. Jak tam się dostać? O! Dobra. Shot the pigman down to open the door to victory. Okej. Muszę zastrzelić te pigmeny. No to strzelamy. Pyk. Oby mi się nie skończyły.
Wow. That's the end. Thank you for playing. Yeah, zwycięstwo. Ej, ale ja chciałem się stąd wydostać. Wow. Uuu, dużo T N T. Dobra, czas wysadzić w powietrze tą budę. Tu, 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 tu. Ne. Au! O nie! Tego się nie spodziewałem.